Witaj! W tym poradniku pokażę Ci, jak zrobić serwer multiplayer w Minecrafcie. Po pierwsze wchodzimy na stronę minecraft kropka net, następnie wchodzimy w dział Download, zjeżdżamy na dół, ściągamy Minecraft Server Jar, zapisujemy. Po ściągnięciu na pulpicie tworzymy ser-, e, folder serwer. W ten serwer wrzucamy nasz pobrany plik, otwieramy, klikamy dwukrotnie, czekamy, aż e, proces e, dobiegnie do stu procent. To chwilę potrwa. Ok, mamy gotowe. Zamykamy to. Następnie otwieramy e, w tym miejscu notatnikiem e, serwer. Mamy name świata. Następnie e, mamy spawn monster. Jeżeli chcemy grać bez lagów przeważnie, polecam false. Wpisujemy false. E, online mode wpisujemy false. Następnie spawn animals, jeżeli chcemy zwierzęta, jeżeli nie chcemy, to false. Następnie max players wpisujemy e, liczbę graczy, którzy be-, których będziemy chcieli, czyli powiedzmy pięciu. Teraz tak, aby ukończyć proces, następnie trzeba ściągnąć Hamachi. Aby ściągnąć Hamachi, wchodzimy na stronę hamachi kropka n kropka softonic kropka com, następnie ściągamy. Po ściągnięciu zakładamy profil. Yy, zakładamy profil w ten sposób, tutaj włączamy i zakładamy. Następnie sieć, utwórz nową sieć, podajemy I D sieci, wpisujemy powiedzmy coś takiego, hasło to samo powiedzmy i utwórz. Następnie do tego, e, I P łączą się wszyscy użytkownicy. Ok, i teraz wpisujemy, e, I P z, e, Hamachi, czyli pięć kropka dwa dwa trzy kropka sto osiemdziesiąt kropka dwa dwa trzy. I, e, jeżeli chcemy player kontra player true albo false, e, i zapisujemy plik. OK. Następnie odpalamy Minecraft server i kopiujemy to I P, które mamy tutaj w tym oto miejscu. W tym oto miejscu kopiujemy je. Wchodzimy do Minecrafta i w Minecrafcie, w multiplayerze wko-, wklejamy, e, to oto I P. Mam nadzieję, że poradnik się przydał. Komentuj, subskrybuj, polecaj, łapka w górę. Pozdrawiam, D J Pallaside.